Dzień dobry, czy to fan klub Jotki? Nie? To i tak witam. To jest kolejny odcinek z FNAF World. Chciałem się normalnie przywitać, ale mi nie dadzą. Użyjmy tego party, bo jeszcze chyba raz użyliśmy. Dobra, zrobię wam cięcie i uciek. Jesteśmy. I tak. Co mamy zrobić? Zegarek, okej. Tak a propos, dowiedziałem się, że byłem za cicho w tamtym filmie, a więc teraz przyciszę muzykę i będę troszkę głośniej. Found new chip, Quickstart Party. Ym, nie rozumiem, ale okej. Tutaj mamy chips. Chipsy. Illuminati. Quickstart Party. Your party has element of surprise. Ym. Sorki, bo mój brat coś tam poszedł powiedzieć, no. I tak. Ja sobie tutaj jestem. I co? No i dobra. <clears throat> No. <clears throat> Czyli wolno się chodzi. Widzę jakiegoś bałwanka. Mogę ten... Czekaj. O, mogę, żeby mi nie przeszkadzało. Mogę sobie tutaj dać wróg. Sorki, że nie słyszycie muzyki, ale no... Co wolecie słyszeć? Muzykę czy mnie? Ale bez niej troszeczkę się słabo gra. No to ja tak podgłośnię i będę troszeczkę głośniej mówił. A jak to nie pomogło, to mi napiszcie. Momencik, co to robi? No. Przeciwnicy innej fali, może dostaniemy z nich więcej expa. Ta gra to jest taki typowy R P G. Czyli, że walczysz z różnymi postaciami, odblokowywujesz i tak dalej. I im trudniejszy przeciwnik, tym więcej za niego dostajesz expa.
Dobra, nie, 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 nie. Czekajcie. Udało mi się im uciec. I co? Idziemy do tego zegara. Tam już widzę naszego Fredberka. Tam widziałem. I co dalej? No dobra, przeszliśmy tą minigrę. <clears throat> No. Nie jestem chory po prostu. Ale ten zglitch, pan Glitch, wcześniej on coś mówił o zegarach. Nie widzieliśmy taki zegar. A więc co? Dobra, jak zdobędę lepsze postacie, to będziemy czekać na lepszych przeciwników. No cześć, panie Freddy. Fredbear. Fred Bear. Dobra, co, co nam powiesz? Co nam powiesz tym razem? Widzę tam tego bałwana, co tam był. Ulepimy ci bałwana. Nie. <laughs> um. Dobra. Jakiś zgliczowany tunel. Okej, okay, czekamy na glitch. No i jest. O nie. Był jej, umarłeś. Ha! Fajna zabawa, wiesz? Kurde. Fajna zabawa. Morderczy berek. Co w ogóle jest? Się boję, że ciebie nie podołam. Bouncer. Czy to jest, czy to jest Bowser? Czy to jest Bowser, to ja nie wiem. Przynajmniej mi się jego życie pokazuje. Nie mogę uciekać.
O nie, ale on jest... O nie. Pizza Well, dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 nie. To się na sto procent źle skończy. Chwila ich, Chica. Tego ataku użyłam. Po mnie normalnie zginę. Zginę tutaj. Ja będę musiał pozdobywać inne postacie, żeby ja go... Żebym go pokonał. No nie. Nie mogę wymienić, bo oni tam nie żyją. To będzie cud, jak ja to wygram tą jedną Chicą. Ale tak na pewno nie będzie. Game over! Kurde. Gdzie się zrespię? Widzicie, tutaj są inne postacie, to może je się da zdobywać. Okej. Okej. Czy właśnie zabił mnie bałwan? Bone spot. Na hita go miałem. Przydałoby się wreszcie jakieś nowe postacie pozdobywać, no. Serio, bo krucho u nas. Szukam ukrytych przejść, bo podobno w tej grze jest milion tagowych. Dobra, zdradzę wam tajemnicę, którą wyczytałem w necie. Gdy jesteście tu... Coś przyszło. Gdy jesteście tu... Pukacie w to drzewo. Co może się stać przy pukaniu w drzewo? Pewnie myślicie. Czy... Chyba, że internet mnie oszukał.
Chcę tu widzom pokazać, a mi nagle wrogowie wyskakują. No i co się stało przy pukaniu w drzewo? Jest przejście. Jesteśmy tu. Jest! Kurde, powiadomienia. Mamy Purple... Cześć Purple Guy! To ja, J K Heja! Dobra. Pokażę wam, dojdę w jedno miejsce. Albo nie. Wiecie co? Odcinek trwa dziesięć minut, co i tak jest jak na mnie bardzo długie. To miejsce stawimy sobie na trzeci odcinek FNAF World. Przejdziemy je całe. Ale myślę, że skoro ono jest tak ukryte, to już w ogóle będą tutaj powerful, ale to powerful przeciwnicy, <clears throat> których powinienem odblokować dopiero pod koniec gry. Dobra, film trwa już jedenaście minut. Może przynajmniej więcej reklam będzie się dało tutaj wywalić i więcej pieniążków dostać za te reklamy. Tego miejsca chyba nie ma na mapie. Dobra, to ja sobie tutaj pozwolę skończyć odcinek. Ja się z wami żegnam. I pa!